Dzień dobry. Witam wszystkich po długiej przerwie. Ach, była jesienna depresyjka. Były różnego rodzaju smutki, ale równocześnie karmienie pszczół. I dziś chciałem moim znajomym i przyjaciołom, którzy mnie obserwują, przekazać informacje na temat mojej pasieczki, co tu się dzieje. Proszę spojrzeć, jaki radosny oblot. Dziś mamy dwudziesty pierwszy dzień września. Proszę zobaczyć, przez kilka dni padało, było zimno, dzisiaj wyszło słońce. Temperatura wzrosła do piętnastu stopni. Możemy zaobserwować, jak pięknie szumią pszczoły. Pszczoły wyległy. Proszę spojrzeć, jak pięknie na słońcu się kłębią. W całej pasiece, w pasiece słychać, słychać cudowny szum. Rójka z dwudziestego ósmego maja. Wciąż będziemy to pamiętać jeszcze długo, długo, aż do przyszłego roku. Proszę zobaczyć, jak intensywnie pracuję, ponieważ w polu już jeszcze mnóstwo nawłoci. Proszę bardzo. Proszę bardzo, jaka intensywna praca. Słonko wschodzi, wysoko jeszcze, grzeje, proszę bardzo. To jest słynna podwójna rójka z, yy, też dwudziestego ósmego maja. Czy z dwudziestego pierwszego maja, dokładnie nie pamiętam, jest to na filmiku. Proszę zobaczyć, jak radośnie się pszczółki oblatują dzisiaj. Po tych kilku dniach plincowania w ulu. Niedużo tego było, chyba dwa dni deszczu. Proszę bardzo. Spójrzmy. Tutaj pszczółkom już zasłoniłem wylot na zimę, żeby jakaś myszka nie weszła. Proszę zobaczyć, jak ładnie krążą. Tutaj mamy ul z młodą matką tegoroczny. Tu obok ul nowy przywieziony. To rodzina, która dała kilka odkładów. A proszę bardzo, proszę spojrzeć tutaj. Jaki pełny, radosny oblot. Przestawimy mikrofon.